Na początku lat osiemdziesiątych do Moskwy udaje się grupa młodzieży z ukraińskiego kołchozu, by wziąć udział w konkursie estradowym. Na miejscu okazuje się jednak, że tak naprawdę ich prawdziwym celem jest zdobycie nowoczesnego ciągnika górskiego M T Z osiemdziesiąt dwa K, którego prototyp prezentowany jest na tamtejszej wystawie osiągnięć gospodarki narodowej. Ciągnik jest częścią specjalnego programu testowego i trafić ma do kołchozu, którego brygada najlepiej przekona do siebie jury wystawy. Tak właśnie rozpoczyna się fabuła klasyki radzieckiej komedii, czyli filmu Gdzie on pójdzie, z udziałem znanego rosyjskiego aktora Michaiła Bojarskiego. I o ile historia ta została wykreowana na potrzeby filmu, to taki ciągnik istniał naprawdę i do dziś stanowi jeden z najrzadszych i najciekawszych egzemplarzy ciągników M T Z w historii mińskich zakładów, choć w zasadzie to wcale nie powstał on nawet na Białorusi, a w Gruzji. Ja jestem Mateo i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do wysłuchania historii zapomnianego ciągnika górskiego M T Z osiemdziesiąt dwa K. Ciągniki górskie to nisza, która od lat bardzo mocno mnie interesuje. Także po powiedzeniu historii polskiego ciągnika autorstwa inżyniera Jana Buczka, czy też Ibmerowskiego Harnasia, a także historii ciągników takich jak Rigitrac czy Knudson, tematu górskiego M T Z w ramach serii Radzieckie ciągniki rolnicze pominąć nie mogłem. Jeśli temat odcinka Was zainteresował, to koniecznie zostawcie pod nim łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A tymczasem bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tematu filmu. Próby stworzenia samopoziomującego się ciągnika górskiego przystosowanego do pracy na pochyłościach podjął się w połowie lat siedemdziesiątych Gruziński Instytut Mechanizacji i Elektryfikacji Rolnictwa w Tbilisi. Problem był następujący. W wielu republikach radzieckich znacząca część terenów mogących być wykorzystywana rolniczo leżała na zboczach, co utrudniało mechanizację tamtejszego rolnictwa. Dla przykładu Azerbejdżan to w sześćdziesięciu procentach tereny górskie, Gruzja w dziewięćdziesięciu dwóch procentach, Tadżykistan w dziewięćdziesięciu trzech procentach i Kirgistan w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Jeśli republiki te miały być samowystarczalne pod kątem produkcji żywności, trzeba było te tereny włączyć do użytkowania rolniczego, a pracę zmechanizować w jak największym stopniu. Za bazę dla swojego projektu gruzińscy naukowcy wybrali sobie ciągnik M T Z pięćdziesiąt, będący ówcześnie jedną z najpopularniejszych konstrukcji ciągników kołowych w Związku Radzieckim. Założeniem projektu było stworzenie ciągnika, który doskonale radziłby sobie z pracą na pochyłościach sięgających dwudziestu pięciu stopni, kiedy to fabrycznie konstrukcja oryginalnego M T Z pozwalała na pracę na nachyleniach maksymalnie ośmiu do dziesięciu stopni. Początkowo próbowano po prostu obniżyć ciągnikowi środek ciężkości oraz nieco go poszerzyć, aby w ten sposób uzyskać większą stabilność na pochyłościach. To jednak okazało się znacząco za mało. Prace badawcze trwały kilka lat i miały miejsce w Gruzji oraz kilku innych republikach, gdzie ciągnik testowany był na wielu plantacjach, między innymi herbaty.
W ich trakcie zmieniono bazę projektu z M T Z pięćdziesiąt na nowszy i mocniejszy ciągnik M T Z osiemdziesiąt dwa z napędem także na przednią oś. Był to zwyczajny fabryczny M T Z z czterocylindrowym silnikiem D dwieście czterdzieści o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych oraz osiemnastobiegową skrzynią biegów. Ciągnik został jednak przez Gruzinów wyposażony w dedykowany poziomowany hydraulicznie przedni most oraz zmodyfikowane tylne zwolnice. Samo poziomowanie oparte było zapewne o czujnik nachylenia wykorzystujące w swojej budowie wahadło i olej, który przelewając się z jednej strony zbiornika na drugą, aktywował napełnianie bądź opróżnianie siłowników, podobnie jak rozwiązane to było w polskim ciągniku górskim inżyniera Jana Buczka. Mówię prawdopodobnie, bo nie znalazłem dokładnych informacji, jak to działało oraz jaki czujnik wykorzystano, natomiast biorąc pod uwagę ówczesny poziom techniki, było to zapewne rozwiązanie mechaniczne, a nie elektryczne, jak miało to miejsce w powstałych nieco później amerykańskich ciągnikach górskich Knudson, gdzie tam rozdzielaczem sterował elektryczny czujnik rtęciowy. Więcej na ten temat możecie posłuchać w moich poprzednich odcinkach. Gruzińscy inżynierowie do ciągnika stworzyli także dedykowany mu pług, który również dzięki swojej specjalnej, przystosowanej do tego celu konstrukcji mógł wykonywać orkę na pochyłościach. Na początku filmu powiedziałem, że jest to jeden z najciekawszych, ale też najbardziej tajemniczych ciągników M T Z. Jest tak dlatego, że na ten temat naprawdę ciężko znaleźć jakieś dokładniejsze informacje. Nie ma choćby pewności co do tego, ile sztuk takiego ciągnika wyprodukowano, jednak z dużą dozą prawdopodobieństwa były to jedynie prototypy, które nie weszły nigdy do seryjnej produkcji. Patrząc po zdjęciach, musiało być ich przynajmniej kilka, gdyż wykonano tak przynajmniej dwa M T Z osiemdziesiąt dwa, jeden ze starym i drugi z nowym typem kabiny, plus do tego pierwszą generację na bazie ciągnika M T Z pięćdziesiąt. W komentarzach na rosyjskich stronach użytkownicy pisali, że projekt ten został porzucony z uwagi na liczne problemy techniczne, z którymi nie mogli sobie poradzić twórcy, jak i też ostatecznie na niską użyteczność tego typu maszyn. W praktyce spora część pól, nawet nieco bardziej stromych, mogła być bowiem z powodzeniem uprawiana za pomocą ciągników gąsienicowych przystosowanych do tego celu. Mechanizm poziomowania był poza tym swoją drogą dość kosztowny w produkcji, skomplikowany w działaniu oraz problematyczny pod kątem użytkowym. Z tego też powodu ciągniki te miały nigdy nie zostać oddane do użytkowania, a latami stały na halach warsztatów Instytutu Mechanizacji. Wszystkie zdjęcia przedstawione w materiale to z kolei fotografie zrobione w czasie testów maszyny w polu. Sporo osób zastanawia się też pewnie, czy projekt ten ma coś wspólnego z polskim ciągnikiem górskim autorstwa inżyniera Jana Buczka, którego historię opowiadałem już jakiś czas temu w osobnym odcinku na moim kanale. Cóż mogę rzec?
Nie wiem, choć się domyślam.
A tak na poważnie to ciężko to jednoznacznie stwierdzić, aczkolwiek wcale nie byłbym zdziwiony, gdyby projekt ten w rzeczywistości został zainspirowany ciągnikiem Jana Buczka i ta wersja wydaje mi się prawdopodobna.
Czy tak jednak było, nie wiem. Nie byłby to natomiast na pewno pierwszy raz, kiedy to sowieccy inżynierowie mocno zainspirowali się jakimś projektem z krajów satelickich. Górski M T Z osiemdziesiąt dwa K zapisał się natomiast w historii dzięki występowi w filmie Gdzie on pójdzie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, który to stał się klasykiem radzieckiej komedii. Fragmenty tego filmu z udziałem omawianego ciągnika mogliście oglądać w tym materiale. W produkcji jedną z głównych ról gra dość sławny rosyjski aktor Michaił Bojarski, prywatnie dobry kumpel Władimira Putina. Film opowiada o grupie artystycznej z jednego z ukraińskich kołchozów, która wybiera się na występ do Moskwy, gdzie ma wziąć udział w konkursie talentów. W czasie zwiedzania wystawy rolniczej natrafiają na omawiany w dzisiejszym odcinku ciągnik i próbują namówić przedstawiciela na udostępnienie go dla ich kołchozu. Czy warto ten film obejrzeć? Nie wiem, bo próbowałem to zrobić, ale niestety z moją nikłą znajomością rosyjskiego niezbyt dużo zrozumiałem, nawet posiłkując się generowanymi automatycznie napisami. Jeśli natomiast ktoś jest zainteresowany, to film można zobaczyć na YouTube na kanale Studia Filmowego Odessa. Link zostawiam w opisie. Mam nadzieję, że nie pochrzaniłem za bardzo fabuły tego filmu, ale jak coś dajcie znać w komentarzach. M T Z osiemdziesiąt dwa K nie był jedynym nietypowym projektem, który był próbą dostosowania konstrukcji klasycznego kultowego Belarusa do zastosowań specjalistycznych i o takich konstrukcjach z pewnością jeszcze nie raz usłyszycie na moim kanale. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Jeśli tak, to koniecznie pamiętajcie zostawić pod nim łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby mieć pewność, że nie przegapicie żadnego mojego następnego odcinka. Jak zwykle zachęcam Was także do zaobserwowania mnie na TikToku, Instagramie i Facebooku, a także do dołączenia do naszej grupy facebookowej Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero po więcej ciekawostek ze świata ciężkiego sprzętu i maszyn. A tymczasem ja się z Wami żegnam, wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale.